To już kolejny wypadek w tym miejscu.
Tydzień temu był. Wjechali tu, to tak, proszę bardzo, o. Tu, tydzień temu.
No rozwalone wszystko jest. Schodki.
Tu znak był rozwalony, to dobrze, że nie pakowało. Wnuczka to wstała o 4 rano, bo o 4 był wypadek. Trzęsła się, nie chciała w ogóle iść do domu. W ogóle się boimy stąd wychodzić, bo nie boimy się przechodzić przez chodnik, bo co i rusz takie rzeczy się dzieje. Ale nikt nie chce pomóc nam, gmina nie chce pomóc. Złożyłam osłupki.
Nie mają na to pieniędzy.
Kazali mi zlikwidować schody, żeby schody były zlikwidowane, to by u córki na kolację albo na kawę.
Tutaj fajnie się mieszka, ale o to chodzi, że co piątek jest wypadek. Tak. Proszę bardzo, jak się trzęsę.
Bo to przeważnie jest piątki takie uwady mają.
Proszę bardzo. Tak. O czwartej ostatnio musiałyśmy wstać, bo był taki huk, że nie wiadomo co.
Ale nie śmiej się, tylko mów. Myśleliśmy,
Naprawdę. Że tir rozwalił nam chałupę po prostu. Dosłownie.
A dzisiaj jak to się stało? Jeden wielki huk.
Tak, ja sobie leżałam. Jeszcze gorszy. Ja sobie leżałam na łóżku i po prostu wstałam aż tak po prostu nie wiem, no aż zabolało mi serce.
Tam od ronda, od tego całego z góry Kalwarii, od tamtej strony jest cały czas droga z pierwszeństwem i tutaj akurat tutaj na tym skrzyżowaniu się kończy i tak za każdym razem jest. I ten, co jedzie stamtąd, nie wiem, czy on nie widzi znaków, są znaki poprzedzające chyba wcześniej, że są stop pierwszeństwa przejazdu. Tak samo są namalowane tutaj, kurczę, znaki na jezdni, stop, czyli no, żeby się zatrzymał kategorycznie i nie, tam w ogóle nie patrzą chyba na to, jadą, jak to się mówi, z automatu i walą prosto w samochody, które jadą tutaj w stronę tego, w stronę tam obwodnicy Piaseczna.
Nikt nam pieniędzy nie zwraca za to, co zrobią, ponieważ jesteśmy spadkobiercy, dopiero mamy o zasiedzenie, nikt nie chce zwrócić. Ubezpieczenie samochodów, nic, absolutnie, absolutnie nie mamy żadnej pomocy, żeby poprawić, czy te schody, żeby nie te schody, to by było naprawdę tragedia. Budynek popękany, tu walną, a tam kaloryfery podskakują. Tak samo i na górze jest, wszędzie, cały budynek jest popękany, cały.
Nikt nie może nam pomóc. Prosiłam, żeby postawili jakieś, bo teraz byłam w gminie, jakieś betonowe słupki, żeby były, zatrzymywały się, żeby nie walili ten budynek. No to dzięki Bogu, że teraz jak walnął w tę skrzynkę elektryczną, że nie było pożaru, nic, bo nie wiem, co by to było. No nie wiem, no. To jest naprawdę, to jest no, trudno określić, co się dzieje, że nie ma tu żadnej pomocy. Przecież gmina wie, nikt tu nie mieszka i nikt nie spał, żeby taki huk człowieka obudził w nocy. Albo o czwartej, o 11, o pierwszej, czy nawet w dzień.
Ale jest, ale ja teraz alkoholu. Jest chyba tutaj łóżeczko na przykład.
Dobra, ja też tak jestem. Wiem, ja jestem już stara, to może wygląda tak wygląda.